Jest to druga edycja Rajdu Gorących Serc.
Rajd jest po to, żeby wspólnie, razem z handbikerami, razem z osobami z niepełnosprawnościami zrobić coś dobrego.
Dzięki naszym wysiłkom, naszej rywalizacji wspieramy niepełnosprawnych kolarzy, którzy później również mogą z nami uczestniczyć w tym rajdzie.
Jest to świetna inicjatywa, która ma na celu pomagać ludziom, którzy tego potrzebują.
So the Warmest Ride is really a great ride, it's a great day.
Pomagamy wielkim sportowcom, osobom, które nie miały tyle szczęścia w życiu co my, ale nadal chcą walczyć, chcą spełniać swoje marzenia.
At the end of the story, do it, we do it for only one thing, it's to support the disabled people. Yes, we gather money in order to support foundations who are promoting sports for disabled people.
Uwielbiam brać czynny udział w takich akcjach jak właśnie ta.
Strasznie jestem pod wrażeniem ludzi, którzy mimo swoich niepełnosprawności dają radę i są dla mnie inspiracją.
And I really did it because I wanted to support this cause, which is just amazing. And I really applaud everybody who participates and of course particularly all the organizers for uh, raising the money and you know, doing something good for people in need.
To jest piękna inicjatywa wspierająca akcję charytatywną.
Jeżeli możemy komuś pomóc, komuś, kto być może miał troszeczkę mniej szczęścia, no to myślę, że powinniśmy i to jest obowiązek każdego z nas.
Warto pomagać, bo na pewno to wróci.
Today I'm participating in the Warmest Ride uh, because uh, for handicapped people it's just not only about surviving, it's also about uh, being able to sport and to have fun just like everybody else. So uh, we're trying to help them to have some budget for uh, more gear and more facilities.
Uważam, że praca z ludźmi, praca dla ludzi powoduje, że życie jest piękne i świat jest piękny.
Bardzo się cieszymy, że możemy pomóc.
Tutaj jako firma Reynaers Aluminium zawsze staramy się pomagać.
Także jesteśmy po to, żeby pomagać.
Yeah, the Warmest Ride has been going on in Belgium last year for the first time in Poland. And this is like, it's now a movement. It starts by itself. It's growing every year. This year was fantastic. Uh, more riders, more donations. So for me, uh, it's one of the best days of the year.
Also, we collect a lot of more money than last year, so this means that we can help a lot of more people or initiatives. So I'm proud to be in Poland, and uh, congratulations to everybody, everybody who made this happen today.
I jesteśmy dumni z tego, że po raz kolejny jesteśmy częścią tego wydarzenia i bardzo chcielibyśmy, żeby w przyszłym roku kolejna edycja była jeszcze większa.